Witajcie! Dziś krótko opowiem o funkcji jeżeli. Funkcja jeżeli sprawdza warunek logiczny i w zależności od wyniku testu podaje jedną z dwóch wartości, prawda lub fałsz. Jak można to zrobić? Zaczynamy. Więc tak, jeżeli w tym wypadku mamy zastanowić się, czy dane osoby dostaną premię 2% czy 1%, który jest uzależniony od ich wynagrodzenia, to wpisujemy funkcję tak. Równa się jeżeli. Otwieramy nawias. Warunek logiczny, czy test logiczny. Czy ta komórka, czyli D2, jest większa od 100 tysięcy? Średnik. Jeżeli jest to prawda, wtedy wpisujemy 2%. Średnik. Ojej. Procent. Średnik. Jeżeli nie, czyli wartość jeżeli fałsz, 1%. Zamykamy nawias, zatwierdzamy. Żeby zastosować to do całej kolumny, po prostu przeciągamy. Ok, teraz dofinansowanie. Dofinansowanie, jak widzimy na dole. Tramwaj nie, inne tak. Czyli jeżeli dana osoba posługuje się, czy tam dojeżdża tramwajem, wtedy nie dostaje dofinansowania. Jeżeli innymi środkami transportu, to tak. Więc tak, wpisujemy U równa się jeżeli, otwieramy nawias. Jak ta funkcja będzie wyglądać? Jeżeli ta komórka równa się w cudzysłów tramwaj, zamykamy cudzysłów, średnik. Jeżeli to jest prawda, wtedy wpisujemy też w cudzysłów nie, zamykamy, średnik. Jeżeli fałsz, to tak, otwieramy cudzysłów, tak, zamykamy, koniec, enter. I tak samo jak w poprzednim przykładzie rozwijamy dla całej kolumny. Ok, jeszcze jedna sprawa. Wartość prowizji możemy też wyliczyć. Na przykład tak, kwota prowizji wyliczana jest taką funkcją. Równa się, jeżeli, otwieramy nawias i teraz tak, jeżeli ta komórka jest większa, tak jak w przypadku podanych warunków, od 400 zł, Średnik, jeżeli jest to prawda, wtedy współczynnik prowizji wynosi 15%. Wpisujemy dlatego to, czyli tą naszą komórkę z prowizją, razy daną kwotę w B7. Cofnijmy się jeszcze trochę, ponieważ trzeba to zatwierdzić, żeby było używane do wszystkich komórek. Średnik. Teraz ta druga prowizja, 10%, kiedy B4 razy znowu ta dana komórka będzie fałszem. I znowu musimy tutaj zatwierdzić. I F4. Zatwierdzamy. Mamy wyliczoną prowizję. Żeby wyliczyć to dla innych przypadków, oczywiście przesuwamy. I tak nam tutaj wychodzi. Kwota powyżej 400 zł to jest kwota obliczona na poziomie prowizji 15%. Jeżeli poniżej, tak jak w tym przypadku, jest wprowadzona rubryka, że 10%. Na dzisiaj to by było tyle. Dzięki za uwagę.